Co pani chętniej ogląda, seriale czy filmy?
Jak mam czas, to raczej filmy. Raczej filmy.
Coś, co mogłaby pani polecić?
Ostatnio oglądałam, oczywiście Netflix jest dość popularny i był to dość fajny film o kobiecie, to się nazywało The Old Guard, która podróżuje w czasie i ratuje ludzi i pomaga wszystkim.
I dlaczego się pani podobał? Dlaczego by pani poleciła?
Jest to osoba, która w dzisiejszych czasach jest osobą, która jakby ma w sobie tą empatię, której nam brakuje w tym momencie, więc jest godny polecenia.
To bardziej teraz seriale akurat oglądałem, ale no to Dom z papieru na przykład, no bo filmy to mi teraz trudno sobie tak przypomnieć jakie.
Ale dlaczego go pan ogląda? Czy pan poleciłby?
No po prostu był ciekawy, pierwszy sezon był w ogóle bardzo fajny, no i następne sezony troszkę gorsze, ale też warte do oglądnięcia i no i wciągał przede wszystkim.
Bajki. Na etapie bajek jestem, także. Ale Dom z papieru fajny.
I Pani?
Serial. Tak.
Dlaczego?
Proszę?
Dlaczego pani poleca?
Akcja. Cały czas się coś się dzieje, nie jest nudny, fajny.
Seriale.
A jakie na przykład?
Świat kiepskich.
<laughs> I dlaczego?
Bo mi się podoba.
Seriale.
A jakiś serial, jaki mogłaby pani polecić?
Przysięgę.
A dlaczego?
Bo jest lekka, zrozumiała i taka bajeczka.
Raczej filmy.
I coś do polecenia? Może jakiś ulubiony film?
No w tej chwili no to rzadko oglądam <laughs> ze względu na pracę, którą wykonuję. No nie mam tak czasu, żeby oglądać, no, ale filmy raczej kryminalne, tak.
A co chętniej oglądasz, seriale czy filmy?
Seriale.
I jakie na przykład?
Miodowe lata, Kiepskich, Świat, nie, M jak miłość, różne.
I coś, co mogłabyś tak polecić? Dlaczego je oglądasz?
Miodowe lata, ponieważ no, jest dużo śmiechu i ogólnie jest to serial taki humorystyczny, także polecam.
Na dobre, na złe, Barwy szczęścia i Jak miłość.
I dlaczego je lubisz?
Bo to jest mój ulubiony serial.
Seriale bardziej.
I coś tak do polecenia?
No, BoJack Horseman mogę polecić.
I dlaczego?
No bo to jest taka animacja, która ogólnie opisuje życie takiego dorosłego człowieka, który ma problemy.
A co chętniej oglądasz, seriale czy filmy?
A to różnie. To i to.
A coś na przykład tak do polecenia?
Ostatnio, teraz oglądam Peaky Blinders, coś takiego. No to jest ten serial, który oglądam. A wcześniej oglądałem Dom z papieru, ale to chyba jak każdy teraz.
I dlaczego oglądasz te seriale?
Po prostu lubię taką tematykę filmów i seriali, bardziej takie kryminalne akcje, horrory, coś takiego.
Chętniej oglądasz seriale czy filmy?
Seriale.
Mhm. A jakie na przykład?
Na przykład... Jakie mamy seriale w Polsce? Jezus.
Nie tylko w Polsce, mogą być zagraniczne. Co oglądasz?
Riverdale.
Mhm. I dlaczego?
Bo to jest super serial i ma dużo odcinków.